Nie ma sprawy, ja tylko to w sprawie dowodowej nagrywam. Dowodowej, w związku z czym? Mm. Mam dokument tożsamości. Poproszę od pana, zabrałem <coughs> jeżeli pan się Proszę dokument bardzo. Dokument tożsamości. To jest dokument tożsamości. Co tu jest? dokument tożsamości tak. jest, to, jest to jest mój jest dokument tożsamości. Czy pani to jest no. bardziej ważniejszy jak dokument dowód, który jest nieważny. Kto, Kto, Kto nie ma... no, że numer PSL pan, pan pamięta pan? czy nie, nie pamięta? Nie pamiętam żadnego numeru PSR, bo nie mam dowodu. dobrze, imię nazwisko mamy, datę urodzenia wam poda, bo jest napisane, że w kwietniu tak 86 jeszcze potrzebujemy dzień. Proszę pana, tam jest wszystko, ja więcej nic nie podaję. Musi pan podać. Nic pan nie muszę podawać. Jeżeli pan nie poda swoich danych ale osobowych. Co pan ode mnie chce, proszę pana. Ja nie, nie zamawiałem żadnego... Nazwisko, nie zamawiałem, a pana. Nie zamawiałem od was, nic od Waszej firmy. Więc nie wiem czego pan ode mnie oczekuje. Dobra, a już panu mówię jak to wygląda. Ale no. mamy, nie mam nazwiska. Zamian nie mam Marioli. No ale nazwiska. Dobrze no nie, na ma, nazwisko, nie mam. Nie mam nazwiska. Nazwisko. W godności Emil. Wszystko tam pan ma. Dobra, mocno jak świeczkę. Nic pan nie będę dmuchał. Nic pan nie, dmucha, nic pan nie. podaje. Dobrze. Mm, Dokument od pojazdu pan Jestem posiada. Jestem trzeźwy. Dokument od pojazdu pan posiada? Posiadam. Nie. No, wylegitymowałem się. Przepana, pana. A czy pan, pan, czy pan mnie o coś oskarża? Tak, faktyczną. Czy pan u... miał o coś oskarża? Pod kątem uprawnień i trzeźwości. Tak? pana. Czy pan mnie o coś oskarża? Nie o pan się widzieć w sądzie czy, czy nie? Nic. No właśnie. Czy tak. wyglądam na nieczyciwego ruchu? No jestem. Jest pan kierowcą. No tak, tak, nie, nie jestem Prowadził, kierowcą. Prowadził pan pojazd? Nie. Czy nie, jestem podróżnikiem. Tak, pan na powietrzu. Jestem podróżnikiem. Tak, powietrzu. Jestem podróżnikiem. Dobra, to, jestem po, podróżnikiem. No, e, czy pan, pan, pan dany rozumie dany to, co osobowe. do pana mówię? Czy jestem podróżnikiem? A ja pan ja chce. Pan rozumie to, co ja, Jeśli ja pan mówię? Czy pan nie będzie współpracował, nie poda pan swoich danych osobowych. Że pana podałem panu, czy to nie są moje dane osobowe? Że pana to jest to jest prawne. To jest nie, sprawne, nie, nie tak, tu tak, jest moje zdjęcie, jest mój odcisk. Jest tu wszystko. Przyczynę, odciś, przyczynę, odciś, przyczynę, odciś, czy pani dokument tożsamości? Pani, dokument człowieka to jest. Pana, to jest ważniejsze jak jakiś dokument pana, to w jesteśmy, a Dobra, nie... Proszę Dobra, albo albo... Dobrze, to będziemy się widzieć w sądzie, jak macie do mnie jakiś problem. No ja, ja nie widzę problemu. To są tójastu, tak? Nie, zaraz pan nie znajdę. Jestem człowiekiem i tyle. Każdy jest człowiekiem. No, ale nie każdy się uda, podaje za człowieka, bo jak ktoś podaje y, dowód, to się uznaje za nie człowieka. Ma prawo do swojej percepcji, może się Pan uważać za kogo Pan chce. Proszę Pani, ja dawałem Wam, <grym> dane, dane ja już tak? wszystko w Policji u Was składałem, tam wszystko nie będą nas, wiedzieli. Ja pana nie znam, żeby Pana No to, że Pani nie zna, ale Pani może sobie jechać i będzie Pani wiedziała. Tam jest wszystko podane. Ja no, no, tu ja nic nie daję im od tak tylko moje co mam. żeby sobie sam napisałem, nie wiem gdzie to mam. Weź nagrywaj. Nie ma, jestem kierowcą, jeszcze, jeszcze raz pan? tam tak powie i będziemy się naprawdę widzieć w sądzie. Bo pan mnie obraża w tym momencie. Obrażam pana. Tak. Dobra, ma pan Nie jestem kierowcą. Ma pan takie prawo. Jestem podróżnikiem. Prawo. Ja podróżuję. Widzi pani moje tablice? One nie są od kierowcy. Tak, do właściwego miejsca oczywiście, po ciemnościach. Nie ma tego Żadnych czynności nie prowadzimy. Ja nie zamawiałem u was żadnych usług. Jesteście firmą, wiecie o tym, nie? Tak. tak. jesteście firmą, a Jesteście, się, ja wam to firmę? już udowodniłem, przecież pisałem do Was pismo i nie odpowiedzieliście mi, że nie. Także nie mamy o czym rozmawiać. Do pani może nie pisałem, tylko pisałem do komendanta. Do jakiego komendanta? Do waszego, słownie. Tak. Do głównego komendanta. Do, do waszego głównego komendanta. zapytam się o pana Adam. Jak się pan, wystawę sam tablicę? Podróżnik nie musi mieć w ogóle tablic, ale mam. kierujący tego ustawy powinien mieć, tak? Każdy samochód powinien więc za pani... Ja nie jestem żadnym kierowcą, tylko jestem podróżnikiem. Ile razy mam to powtarzać? Internetu się Nie, wy się żeście nie dołączyli, powinniście mieć szkolenia w tym, w tym w no, zakresie. Myślę, pan swoje prawo tutaj, nie, to nie, to nie mam to swoje to prawo, to są prawa normalne, które są... Y... Tym, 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 że... Nie, nie jestem. Jestem człowiekiem. I, i swoje prawa tylko chcę wyrazić. macie mój dowód tożsamości, które podawałem. No, to, to jest dowód... To to samość człowieka. Jestem człowiekiem... Ale to nie jest żaden dokument dla mnie. Pan sobie sam wydrukował to. No i co z tego? Każdy sobie może wydrukować. Takie każdy ma prawo w Polsce. Tak. Dobrze, ale ja potrzebuję pana danych osobowych. Ale proszę, proszę pana, to są moje dane. Albo pan bierze te dane i pan... Nie, e biorę te dane, te a te. chce pan mnie aresztować, tak? Czyli twierdzi pan, pan nie że jestem jakimś... E dany? My będziemy mieli wtedy zmuszeni ustawą, tak? Bo Ma pan moje dane. Cały czas panu mówię, tak? Nie, jest nazwiskom, nazwiskom, nie jestem kierowcą, jestem podróżnikiem. Ja podróżuję, jestem w wolnym kraju. Mam prawo podróżować. Ma pan nadany numer PESEL? Mam, nie mam żadnego PESEL, nie jestem żadnym jakimś yy, zwierzęciem. Jak, jak się pan urodził, to mama wie nie pan, na pan, domach, wie, wie pani, że, wie pani, że niewolnictwo jest zabronione? Zna pani Kartę Praw Człowieka i Obywatela? Yy, czyli tak? pan co, poszedł wie i... Wie pani, czy nie? Czy miał Zna pani konstytucję? Każdy człowiek, nie człowiek nie ma nie prawo do wolności prawa, i swobody. Po A policja ma szanować i chronić człowieka. Macie pierwszy artykuł policji. Zna pan ten artykuł, czy nie zna pan? Ale czy pan tak? zna artykuł prawa Ale ja nie jestem kierowcą, czy pan rozumie? Tak pan nie podróżuję. Nie, nie kieruję, tylko podróżuję. Nie, nie jestem kierowcą, nie pan zarabiam. Kierował, tak? Kierowca zarabia, a ja nie zarabiam. Ja podróżuję, jadę sobie podróżuję. Rozumie pan znaczenie słów, czy nie? Jestem czy pan podróżnikiem. Rozumie pan znaczenie słów? Nie Widziesz, jestem żadnym kierowcą z panem Polubownie załatwić No ja też chcę panu polubownie załatwić sprawę, bo woszcz, jestem, jestem pod podróżnikiem. Podałem dane, no podałem i panu ile razy mam jeszcze panu to podawać? Pana, dobra, sobie nie rób sobie żartu. Nie robię to, co sobie żartu. jest dokumentem, na którym my Ustawa policji chroni pan... ludzi i zdrowi, tak? Dobra, po, respektuje po, że godności po... człowieka. Numeru, nie chcecie respektować, do... tak? nie mam. Czy, ale ale datę urodzenia Pana, Urodził się pan w którymś może tak? no, się urodziłem? No. No to piśmie mieliście podane tam. Na... Ale nazwisko. Proszę pani. Jak pan ma na nazwisko? Na Proszę jest. pani, ma pani co podane. Dobra, nazwisko panie. N jestem w godności, nie ma żadnego nazwiska, czy pani to rozumie? Ja nie, nie posiadam Dobra, żadnego nazwiska, żadnej rozumie. firmy. Nie jestem firmą. Ja już byłem na policji raz i nie mam zamiaru tam jechać. bo po co? Ale pan powiecie, no to po co nie powiem? pojadę, bo nie po będzie pan. Już, nie będzie pan szarpo człowieka, rozumie pan? Pan ma szanować godność człowieka, rozumie pan? Czy nie? Artykuł 1 o policji mówi. Że się jest to do tego... No właśnie, no to pan szanuje człowieka. No to niech pan respektuje człowieka, prawo człowieka. i panem normalnie. Tak. I niech pan respektuje, bo... tu jest najmiędzynarodowa taryfa oszkodowawcza przy pana. IPP-66. To, jest, to jest, jest respektowane przez nasze prawo. Proszę pana. Jak pan nie będzie szanował prawa człowieka, to niech pan uwierzy. Niech pan uwierzy, niech pan uwierzy że... Pan uwierzy, że będzie pan dużo płacił mi od kodowania to, Za to, że pan nie szanuje praw człowieka. To nie Dzień jest... Ja wszystko to w dokumentacji uwzględnię. Wszystko to, co ja powiem... Nie niech się tak. pan z tym zapozna. Jeśli niech pan spraw... Imię, nazwisko, data urodzenia. Damian w godności Emil, proszę pana. To, są, to jestem człowiekiem i to jest moja godność. I pan nie chce szanować praw. Podałem panu, że artykuł pierwszy policji mówi, że ma pan szanować godność człowieka. I chronić człowieka przede wszystkim, tak? A pan chce mnie tutaj zmuszać do... Rzeczy, których ja nie wyrażam na te zgody. Dobrze, ale prawo ruchu drogowym. Proszę pana. O 129, proszę to... pana. Prawo ruchu drogowym. Ja nie jestem w ruchu drogowym, ja jestem podróżnikiem. Przy pana już panu to tym był Nie, nie pan byłem kierowcą. Nie byłem kierowcą, byłem podróżnikiem. Tak. tak. Pan powinien się wylegitymować. Wylegitymowałem tak. się panu swoim. Poddać Podać swoje... Tak, dane. podałem. Podałem panu, podaję panu ostatni raz. Podałem panu, podawałem. Już nie raz. Nie podał pan, Podawałem. Dane, pan Czego pani Proszę pana. Proszę pana, pani, pani nie rozumie, wy nie rozumiecie. Podawałem pan moją tożsamość, tak? Nagram, Dobre, Nagram to... to nie są dane, Podawałem to, swoje żeby dane, żeby nie było. To nie tożsamość, tak? Moją tożsamość człowieka. Mm. Jest podana. Mm. Pan jest tym policjantom. Mm -hmm. Tak, pan widział? Pani też widziała, nie? To oczywiście, no. widzę. Widzi pani. I pani też, nie? Żeby było nagrane, że pani widziała. Nie ma sprawy. A, dobrze, Także dobrze, dokument że pan stwierdzający zdradza. pana tożsamość. Tak, to jest dokument stwierdzający moją tożsamość. E, dokument stwierdzający tożsamość, to jest paszport, dowód osobisty. Nie. To jest też bardzo. to jest numer To jest kartka A4 wydrukowana. Nieważne, ale zdjęcie, jest to moje odciski. zdjęcie, jest to mój odcisk, jest, są to moje dane, jest tu data urodzin, jest nie ma tu pana nawet. Rozwiska. Jest tu numer. Nie, jest, tu numer, jest tu numer, jest tu numer. Co to za numer jest? Numer mojego y, aktu urodzenia. A pan sobie go wymyślił czy nie? Nie, to jest z aktu urodzenia. A ma pan taki akt urodzenia przy sobie? Akurat chyba nie. Mhm. Ale to jest mój numer z aktu urodzenia. Urodziłem się, żywe. Nie, nie żywy. będziemy się tutaj Pana, No to chce pan, mnie, was, że... chce pan mnie zmuszać, to proszę mnie zmuszać. no. Proszę mnie aresztować, szarpać, bić, zabijać. Co pan chce? Pan ja pan to wszystko będę... To ja cieni, współpracuję. No. Czy ja panu coś odmawiam? Nic. Wszystko panu podałem? Nie. podałem. Nie, nie odmawiam panu, to są moje dane. Przy pani i przy pana, to są moje dane człowieka. A pani panie, artykuł pierwszy 129 człowiek. 129. Jak to nie, no? A kto jestem? Czyż to jestem ja. Ruchu drogowym. To, jest... no, to każdy może wydrukować sobie. No to nieważne, ale jak się wydrukuje i dokument. ma poświadczone prawdę i odbija swoim do... palcem, to, to znaczy, żadnym, że zaświadcza to, to prawdę. To prawdę. To jest dokument. To jest dokument, to jest dokument tożsamości mhm. człowieka. Ja jestem człowiekiem. Powtarzam to yy, już. Dobra. Po raz to widzimy. Dziesiąty. Mowa pan to, jedziemy, bo to nie ma sensu. Nigdzie z Państwa tak? nie, nie jadę, nie mam czasu na takie rzeczy. Ja mam swoje obowiązki. Dobra, pan pan informujemy, że no nie Może go zniszczyć. No to jak pan zniszczy, to będzie pan jeszcze więcej płacił. Niestety tak to nie wygląda. Tak to wygląda. O, dobra. o tym, że zastosujemy eee, środki, tak? Dokładnie, teraz kajdanki No to chce Pan, tak. No chcecie używać środków przemocy. No i tyle. No to... mocy, tak, chcecie. To nie są środki eee, Proszę pana. Panu, Yy, ostrzegam, że będziemy się widzieć w sądzie, Dobrze, że pan używa okay. według człowieka przemocy. Wyjaśnimy sobie. Wyjaśnimy sobie. Chce pan Super. używać przemocy przeciwko człowiekowi, tak? I pan nie, pan nie, nie respektuje pan polecenia. praw e, e, o, o policji. Artykuł pierwszy policji mówi. Mhm. Ma pan przestrzegać praw i chronić i służyć człowiekowi. Mhm. Tak. No. Zna pan Rotę, jaką pan przysięgał? Znam. Chronić i służyć komu? Ja zadaję. Człowiekowi. Pytanie teraz. Proszę pana, nie pan nie zadaje, bo to ja jestem tutaj, pan jest ja tak? jestem zwierzchnikiem władzy. Dobra. Ja jestem zwierzchnikiem e, władzy, nie tak? Nie artykuł 4 Konstytucji? Co mówi artykuł 4 Konstytucji? Wyszedł pan z pojazdów. Artykuł 4 Konstytucji mówi, że ja jestem przedstawicielem władzy, nie? Władzy, nie? O, Przesuła, ja się dziwię, że i tak tyle czasu trwało. Nie, nie. you uh -huh.